Zasadnicze pytania.
Życie jest pełne pytań. Niektóre z nich są błahe, inne poważniejsze. Ale są również ogromnie ważne pytania. Nawet gdy słuchasz tych słów, mogą cię nurtować pytania dotyczące twojego zdrowia, sytuacji finansowej, pracy, rodziny, czy też twojej przyszłości. Jednak najważniejsze, zasadnicze pytania dotyczą Boga i twojego stosunku do Niego. Nic nie jest ważniejsze od tego. Dobre zdrowie, równowaga finansowa, pewne miejsce pracy, szczęśliwe życie rodzinne, nadzieja na przyszłość – oto rzeczy, których pragnie każdy z nas. Jednak nawet one są chwilowe i ostatecznie pozbawione sensu, jeśli nie posiada się żywego związku z Bogiem, który jako jedyny jest rzeczywisty, pewny i wieczny. W kolejnych naszych programach powiemy, dlaczego taki związek jest tak bardzo potrzebny i w jaki sposób jest on możliwy. Pytania, które postawimy, zaliczają się do najważniejszych i najpoważniejszych, jakie możemy zadać. Odpowiedzi na nie należą do tych, których potrzebuje każdy z nas. Nie możesz sobie pozwolić na to, by nie dostrzec ich przesłania. Czy tam ktoś jest? Czy istnieje Bóg? Oto zasadnicze pytania.
No moim zdaniem nie ma. Nikogo, kto steruje świe- wszechświatem. Aczkolwiek nie wiem tak na serio, skąd pochodzimy, ale nie ma nikogo, kto steruje.
Myślę, że wszechświat i wszyscy ludzie powstali z umysłu, że to wszystko z umysłu powstało, że nie ma jakiegoś jednego wszechmogącego Boga. Buddystyczna filozofia to, to przemawia przeze mnie, można powiedzieć. Nie?
Nie, chyba Boga nie ma. <laughs> Tak myślę. Ja wiem, chyba nie ma takiej siły. Mi się wydaje. A jakby była, no to mogłaby się pokazać.
To znaczy nie no, ja myślę generalnie, że, że musi być coś, coś większego, bo, no bo kto by to wszystko stworzył, prawda? Ale myślę, że na, na dłuższą metę jakby człowiek się zaczął nad tym zastanawiać, to by zgłupiał. Jedni wierzą w Boga, drudzy wierzą, że w ogóle jakaś, jakieś bakterie przyleciały na Ziemię i się zasiedliły i to się wszystko w ogóle przez te miliony lat w ogóle stworzyło.
Po prostu nie wiadomo.
No ktoś musiał to stworzyć, no ale ja go nie widziałem na oczy, także nie wierzę w niego. Bo go nie widziałem.
Moim zdaniem istnieje Bóg. Ja wierzę w Boga, inni wierzą w innych, w inne postacie. Ja wierzę w Boga i dla mnie Bóg istnieje.
Znaczy, ja jestem, nie, nie wierzę w Boga, no nie wiem, trudno powiedzieć, no pewnie jest tam jakieś przeznaczenie, czy jakiś inny los.
Bóg jest prawdziwy. Ale ja się właśnie zastanawiam, skąd jest Bóg. Bo tak normalnie nie mógł być od początku. Coś ma swój początek, a i koniec też. A Bóg to nie ma końca, ale początek musiał mieć.
To znaczy, ja sądzę, że to jest, no mimo wszystko można wszystko wyjaśnić w jakiś sposób prawami jakimiś naukowymi.
Mm, Tak mi się wydaje, znaczy ja jestem za tym, że to On właśnie nas stworzył. Ja odnajduję Boga we wszystkim na przykład. Wszystko, co tu jest, co nas otacza, to w sumie jest, wydaje mi się, że jest Jego zasługą.
Bóg jest, był i będzie. A czy on będzie Buddą, czy on będzie krową, czy on będzie kotem, czy on będzie taki czy inny, to on po prostu jest.
Myślę, że powinien, człowiek powinien wierzyć w siebie i w to, co potrafi, a nie w, jakiś, w jakiegoś Boga, bo wszystkim rządzi przypadek.
Jeśli Bóg nie istnieje, to szukanie go jest bezcelowe.
Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje.
Pomimo tego, że niemożliwe jest udowodnienie istnienia Boga w sensie matematycznym, dowody na jego istnienie są bardzo przekonywujące. Weźmy na przykład istnienie wszechświata. Twierdzenie, że jest on wynikiem przypadku, budzi wiele pytań, a nie odpowiada na żadne. To samo dotyczy teorii Wielkiego Wybuchu. Mam pytanie. Skąd wzięły się komponenty, które brały w nim udział? Nawet Wielki Wybuch nie może stworzyć czegoś z niczego. Teoria ewolucji jest równie szeroko rozpowszechniona jak słaba. Jak może nic rozwinąć się w coś? Pominę tu już pytania o zadziwiająco skomplikowane formy życia na Ziemi. Inne teorie są równie kruche. Jedynym zadowalającym wyjaśnieniem jest:
Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię.
nasz świat nie jest przypadkowym wynikiem gigantycznego zbiegu okoliczności zawierającym składniki, które zawsze tam były. Wręcz przeciwnie.
Światy zostały ukształtowane słowem Boga, tak iż to, co widzialne, nie powstało ze świata zjawisk.
Stworzenie miało początek i Bóg to spowodował.
Bo On rzekł i stało się, On rozkazał i zaistniało.
Jest to potwierdzone zaskakującym porządkiem i celowością, którą możemy wszędzie zauważać. Świadczą o tym również uniwersalne prawa, które zespalają wszystko, począwszy od bezmiaru kosmosu, a skończywszy na mikroskopijnych organizmach.
Jednak zarówno wszechświat, jak i prawa natury muszą mieć swojego autora, a jest nim Bóg.
Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim, jest Panem nieba i ziemi.
Jednak najsilniejszym dowodem na stworzenie jest sam człowiek. W odróżnieniu od innych zwierząt człowiek posiada coś, co nazywamy osobowością. Dokonuje racjonalnych wyborów. Posiada świadomość. Potrafi rozróżniać między dobrem a złem. Jest zdolny do miłości, współczucia. A nade wszystko posiada instynkt oddawania boskiej czci. Skąd otrzymał te przymioty? Nie mogło ich stworzyć ani ewolucja, ani lawina przypadków. Najbardziej wiarygodna odpowiedź brzmi:
Ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w nozdrza jego dech życia. Wtedy stał się człowiek istotą żywą.
człowiek nie jest dziełem przypadku. Jest on cudownie stworzony przez Stworzyciela Wszechświata.
My, którzy wszystko liczymy, Ciebie mamy za darmo. Dajesz nam siebie w całości i jesteś taki rozrzutny. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Mało, że do nas przyszedłeś, co dzień dajesz nam siebie. Zostałeś z nami w tym chlebie, który bierzemy do ręki. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka.
Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. O, dałeś nam siebie za darmo, Twoja hojność zdumiewa. Naucz nas liczyć dni nasze, niech człowiek już nie umiera. Panie, każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Nie, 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 nie. Ty jesteś pełnią życia, daj nam Twojego chleba, daj nam oddychać wiecznością. Twój oddech ożywia i wspiera. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Przyjdź, Panie, przyjdź nareszcie, jak przyszedłeś już kiedyś. A co dzień nowy wschód słońca niech Ciebie nam zapowiada. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka.
Panie, o Panie, nie pozwól przespać poranka. Panie, Panie, każdy wschód słońca.